Funny Game. Dzień dobry w odcinku. Zanim zaczniemy, chcę powiedzieć, że pomysł na ten odcinek można powiedzieć, że ukradłem od Koi Fish, którego bardzo pozdrawiam, chociaż jest pochodzi chyba z Ameryki albo i tak to mówi po angielsku, więc Koi Fish, very good videos. Coś tam dalej, no to tak. On nagrywał, chodzi godzinny film, chodzi godzinę nagrywał, grał w grę, jak widzicie teraz ja też będę grał, jako Rosja na modzie Great War, który dodaje pierwszą wojnę światową. W tle widzicie, jak ja gram. I będę wycinał z tego śmieszne, ciekawe momenty, więc życzę miłego oglądania. Idziemy teraz do filmu, więc... Dzień dobry widzowie. Jestem znowu ja. Tam chyba wstęp robiłem. I chcę powiedzieć tak, że to może być ciekawy odcinek, bo chodzi, że to jest jeden odcinek, jeżeli tam nie dopowiedziałem. Jeden odcinek chodzi, jeden tylko odcinek będzie z tego, jako Rosja. Z reszty będą... Uuu! Raz, dwa, trzy, cztery. No to właśnie jeden odcinek. Poczekajcie, ślinę muszę łyknąć. No to właśnie jeden odcinek. A później możecie napisać, z czego chcielibyście jeszcze. No, czyli tak wytłumaczyłem. To jest Iwana jakiegoś tam. Weźmy. Jest właśnie odzyskanie, że Polska odzyska niepodległość. A inne państwa, znaczy spróbuję, żeby nasze państwo, chodzi Polska, została odratowana. W ogóle tu są żołnierze. I czemu ja mam kawalerię? Ja ci zorientowałem się, że mam kawalerię. Na razie zbyt nic ciekawego się nie pojawia, więc muszę wiedzieć, kiedy coś będzie. Belgia została pokonana przez Niemców, została najechana i pokonana. Teraz pewnie będę tylko przegrywał, bo jak jesteś w sojuszu z jakimś państwem, chodzi... I zróbmy dwie armie, trzeba zrobić. No właśnie. Tutaj chodzi jedną na tej granicy. Jestem z nimi w wojnie. I jedną tutaj na tej granicy.
O, teraz się zorientowałem, że jeszcze szpiega mamy.
Примите мое благословение.
No to wyślijmy go, niech sabotuje. Zniszczy im...
За целью. Исследую цель.
Coś jest właśnie z nimi, nie chcą działać, ale dobrze, to teraz pomijamy. Sium. Zgrania. O, już jestem. Zrobiłem armię, więc idziemy dalej. Dobrze, gdzie idziemy? Jakie tu miasto wybrać? Może to. No i jest, sukces, zabiliśmy. Zaraz, bo to on nas zabił. Nie, jednak nie jest sukces, on nas zabił. Nie. To ja nie rozumiem, co on zabił i sam się później zabił? Halo? O! Nowa nacja, Sardynia. Sardynia powstała. On został znaleziony i umarł. Ajajaj, w ogóle tu są ojej, już są tu żołnierze jacyś. Szybko robić. Czemu tak długo? Ja cię. Dobra, trzeba tu zacząć coś robić. Mamy armię, wyślijmy ją tu. Ojoj. Ucieczka, szybko. Zium. Uciekamy.
Мне надо помолиться.
Do niewidzialnego portu. Okej, więc idziemy dalej. O nie, spalone konie mam. Znaczy miejsce, gdzie konie są. Odremontować. Armia jest tuż, tuż. Wyślijmy ich tam. To jest ważniejsze. O, możemy być Sowietami. I wtedy mamy przyspieszone robienie jednostek. I są o wiele lepsi. A zróbmy tak z kilka. Wykorzystamy trochę Sowietów.
Dobra, trzeba odeprzeć atak. Do broni.
Дно станет им могилой.
Dobra, jesteśmy. Trzeba ich ustawić i się bronić, więc troszeczkę to wam przyspieszę. Bronić się szybko do swoich domów. A nie, oni nie mają broni. A nie mają. Tylko zależy kto. Teraz ci mają co, noże czy pistolety? Mają pistolety. Ci mają pistolety. Nie jeden z tych oddziałów ma noże tylko. O nie. To na pierwszej linii się wezmą. A to jest nasz kapitan. W okopach. Raz, raz, biegnąć. Pierwsza bitwa za miasto, za ojczyznę, dawać. Podczas oblężenia. Trochę laguje, bo mam tego moda na Polskę, co odblokowuje, co też daje dym. I zobaczcie, ile tego dymu jest teraz. Pochodzi, no już, kurczę, jakieś gazowe mają. Nie ma tu naszego generała, więc jesteśmy w 100% bezpieczni. Chyba coś słyszę. Nasi żołnierze. Ile was tam jest? O jacie. Znaczy żołnierze, cywile. O, już się ustawili, już wiedzą. Chociaż stąd byście mogli strzelić tak w ogóle. Teraz tak widzę, że moglibyście tam strzelić. O! Wychylili się. Szarża! I oni umierają już zanim zostaną dotknięci.
Zobaczymy, czy szarżą nam się coś uda. No nie do końca, przegrywamy. Ale chociaż kazaliśmy im się ruszyć w sumie. Nie obchodzi mnie to, szarża! Chociaż już jest pół godziny, walczymy tu, wieście co, jak mnie wkurzyliście. Teraz tylko idziemy po Polskę, nie obchodzi mnie żaden teren. Do walki. No nie, straciliśmy 1000 żołnierzy. Ale będziemy się bronić. Natychmiast mi tam pójść. A.
Думайте о добыче, ребята!
Jej, udało nam się uratować spod oblężenia.
Думайте о добыче!
Jest! Rozbudowujcie się na serio szybko.
Лакомая добыча! Ура! Ура! Ура!
No i pokonaliśmy ich. Dobra, wracajmy. Tup, tup, tup. O, powstała Belgia. Została odbudowana. Jej. Co tu robi Wielka Brytania? Halo? Wiem, że jesteśmy sojusznikami, ale no bez przesady. Chcecie się mi tu zdesantować? I nieładnie to. Mogę się spytać chociaż. Ty, Niemcy nas zaatakowały. Przy to będzie śmieszne.
Наша Родина правит морями!
Zaraz, zaraz, to co pan tu robi? Co to za desant? Halo? Proszę się wytłumaczyć. A zróbmy to na szybko.
Мы непобедимы!
Przejąć? Zgrabić? Uwolnijmy.
Налево марш!
Jest! Jest. Czy mamy czeską? Bo to jest czeska. I białoruską, znaczy białoruską, tak?
Вперед марш!
Nie, tak, jajską. Nie rozumiem, ale okej. Więc tak, w ciągu godziny, znaczy, jeszcze nie godziny, dobra. Nie, przegraliśmy bitwę, nie.
Nadająca się
Dobra, robimy to. Polsko, poczekaj, tata idzie.
Все к бою! По местам приготовиться к бою!
XD. Dobrze, trzeba to zniszczyć.
Приготовиться к бою!
Pod oblężeniem.
Прячутся у жен.
Posiłków, znaczy posiłków. Wsparcia nie mamy. Znaczy same posiłki to też są właśnie wsparcie.
Dobra. Myślę, że dobrze wystrzelicie z tych dział.
Diabła z tą pogodą!
Biegnąć szybciej. Znaczy nie do was, ale chodzi ich. O, tych zarzuciło. Jak wy żyjecie? Was przecież artyleria zastrzeliła. Halo. Zapomniałem o Niemcach. Przegramy to, ja cię. O nie! Gdzieś tu jest generał. To jest generał? Ja cię. O nie! Ja cię, jak mało ludzi. Ucieczka. Niu. Kolejka się ustawiła. Do mnie, jak widzicie. No i czas koniec. Minęła godzina. Właśnie godzina mi minęła chyba najdłużej właśnie na tych walkach, kiedy ja sam walczyłem. Więc zaraz będzie podsumowanie. Niech skończy się ta ich tura. Więc podsumowanie.
Budowa gospodarstw przyspieszy wzrost liczebności i zapewni dochód z handlu.
Zacznijmy podsumować. No. Podsumowanie. Co nam się udało? Zasadniczo nic. Udało nam się uratować Polskę, obronić się przed Austro-Węgrami w Jask. Jask? Jask? Jakiś tam. Udało nam się od nich wymusić przejście przez granicę. Próba podbicia Imperium Osmańskiego niestety się nie powiodła. Tak samo jak popłynięcie statkiem. Przejęliśmy Królewiec i uwolniliśmy właśnie tą Polskę. No i w sumie... jeszcze Brytyjczycy do nas przypłynęli i siedzieli sobie i nic nie robili, więc w sumie słabo, ale słuchajcie. Z okazji tego, że to pierwszy odcinek i też w sumie odcinek, który wymyśliłem, znaczy wymyśliłem, <laughs> hehe, ukradłem, znaczy, no wiecie, o co mi chodziło. Więc napiszcie w komentarzu, jaki chcielibyście, żebym następnym razem zagrał kraj i czy w Napoleon Total War, czy w modzie. Napiszcie mod lub Napoleon i jakim krajem mam zagrać. I to w sumie tyle. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Cześć.